Internauci, bo wiesz, obserwuję to z poziomu portali internetowych, zwracają uwagę na przykład na zarobki, jakie są w TVP.
Polonia, właściwie to program TVP Polonia. Przypominamy, ma 30 lat. W tym roku świętowaliśmy jubileusz tego programu. Agnieszka również w roli prowadzącej, w roli dziennikarki pojawia się także w programie TVP Polonia.
Wiem, że ty też spotykasz się z niemiłymi uwagami, że zarabiasz tutaj dużo, to znaczy nie wiem ile, ale no przynajmniej tak piszą, że zarabiasz dużo. I jak ty się do tego odnosisz? Bo wiem, że odpowiadasz niektórym osobom, zwłaszcza tym publicznym.
Nie, nie odpowiadam. Nie odpowiadam, a jako osoba, która wyniosła z domu, chociaż wychowywałam się w bardzo skromnym domu, ale wychowano mnie tak, żeby z kulturą i z klasą podejmować lub nie podejmować właśnie takie tematy.
Była mowa, szanowni państwo, telewizyjnej agencji informacyjnej, jednej z najlepszych telewizji informacyjnej.
Ja nie zaglądam w portfel ani w kieszeń kolegom i koleżankom z TVN-u i nie zamierzam tego robić, także prosiłabym o uszanowanie nas, a dyskusja przez damę publicznie o pieniądzach uważam, że jest niewłaściwa.
To już teraz czas na najlepszą telewizję śniadaniową. Aleksander Sikora.